Miłość do pieniądza sprawia, że go chcesz przygarnąć, chcesz go zawładnąć, chcesz go zgromadzić. Miłość do Boga, miłość do ludzi sprawia, że chcesz dawać, że chcesz dawać. W wierszach, w filmach, w poezji, w sztuce bardzo dużo mówi się o sercu, prawda? A w życiu praktycznym, przynajmniej tak jest moje spostrzeżenie, że nie za bardzo dbamy o serce. Bardzo mało mówimy o tym, czym jest serce. Mówimy serce, kiedy mówimy o romantycznych chwilach, o zakochaniu się. A jednak Biblia pokazuje w Starym i Nowym Testamencie coś bardzo ważnego. Że serce to jest miejsce, w którym decydujesz o tym, jakie jest twoje życie, jak wygląda twoje życie, jak wygląda życie twojego otoczenia. Tam jest twoja wola. To jest miejsce, które jest tak związane z naszym charakterem, że ciężko żyć, kiedy te serce, czyli nasz charakter, nie jest zmieniane Bożym Słowem, Bożym przebaczeniem, Bożą miłością. Zobaczcie, napisane jest w Ewangelii Jana trzy szesnaście, werset najbardziej znany ze wszystkich biblijnych wersetów świata. Przetłumaczony prawdopodobnie na każdy język, na każdy dialekt. Albowiem tak Bóg ukochał, umiłował świat, ciebie, nas, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, miał życie wieczne. Co to znaczy? Że serce Boże dało coś najcenniejszego, co Bóg mógł dać, to był Jego Syn umiłowany. To serce Boże, nie plan Boży, nie umysł Boży, nie aniołowie zdecydowali o tym, że Bóg zdecydował się dać swojego Syna, który stał się człowiekiem, żył trzydzieści parę lat, został zamordowany, ale wskrzeszony z martwych i teraz żyje na wieki jako Zbawiciel. No nie da się powiedzieć inaczej jak to, że to było Boże serce, prawda? I dlatego dzisiaj chcę mówić, kiedy mówimy o finansach, kiedy mówimy o życiu materialnym, kiedy mówimy o przymierzu człowieka z Bogiem, Boga z człowiekiem, powiedzieć o sercu, bo, bo tak samo w małżeństwie, to już bardziej rozumiecie, prawda? Kiedy nie bije serce już, kiedy ono oziębło, przy, jest to serce przyzwyczajone do tej samej twarzy, do tego samego ruchu, do tej samej muzyki puszczanej w, w chwilach wolnych. To serce, kiedy właśnie tak zaczyna funkcjonować, przestaje bić tym rytmem zakochania, romantycznym, poświę- serce poświęcenia, serce lojalne przestaje bić, wtedy i, i związek może się i rozpaść, Albo przynajmniej jest takim miejscem, w którym się męczymy, prawda? W przymierzu z Bogiem tak samo jest. Pamiętajcie, Pan Jezus powiedział, będziesz miłował Boga całym sercem swoim. O, to nie była metafora. Jezus nie był poetą, który próbował teraz wiersz pisać. On chciał powiedzieć o tym, że serce może być całe zaangażowane w jakiś proces, w jakąś relację między Bogiem a człowiekiem. I dlatego mówi całym sercem, nie fragmentem, nie częścią swojego serca, ale całym sercem będziesz kochał Boga. Co to oznacza? Że będziesz całkowicie zaangażowany w tą więź. Dlatego my musimy mówić o sercu, bo nie mówiąc o nim, zaniedbujemy nasze serce. I może być tak, że nawet ta najlepsza więź, jaka na początku była znakomita, wszyscy tobie zazdrościli tej relacji, tej więzi, ona dzisiaj może być w miejscu, w którym nie chcesz już być. Nikt nie zazdrości ci, ponieważ to, jak bije twoje serce, to jest serce umierającej relacji. W przymierzu z Bogiem jest tak samo. I co się dzieje? Zobaczcie, że jedną z rzeczy, którą my przestajemy robić, kiedy gaśnie nam miłość w relacji. Przestajemy się angażować, tracimy inicjatywę, zaczynamy żyć życiem reakcji. Reagujemy, ale już nie inicjujemy. Jesteśmy coraz mniej poświęceni, coraz mniej zaangażowani, coraz mniej dajemy siebie, dajemy z siebie mniej. A cechą mo- mojej relacji z Bogiem jest to, że mój Bóg cały czas jest gotowy dawać. I nie muszę zastanawiać się, jak bardzo chcę dawać, ponieważ Słowo Boże mówi w liście do Rzymian, że jeśli Bóg dał nam to, co najcenniejsze, Syna swojego, bo nic cenniejszego nie miał, jakżeby znów kolejny raz nie miał nam dawać, dawać i dawać. Innymi słowy, Bóg już pokazał, że mnie kocha. On już udowodnił miłość i ja wiem, że On chce dalej mi, mnie kochać, ciebie kochać, nas kochać przez dawanie. Wiecie, że człowiek ma w sobie taką zdolność, zresztą doktor Andrew Jackson, jeden z wykładowców uniwersyteckich, pracownik kliniki w Stanach Zjednoczonych, powiedział, że ludzie w ogóle też są stworzeni do tego, żeby żyć z serca dającego. Dlaczego? Bo kiedy dają, nie, tylko, nie mówię tylko teraz o pieniądzach, w ogóle dają siebie, dają swój czas, angażują się, robią coś dla innych, po prostu wyskakują ze swojego życia i robią coś dla kogoś. W nich się cały czas pojawia oksytocyna, bardzo potrzebny hormon. Ludzie, którzy nie dają, są pełni kortyzolu. To jest hormon stresu. Kiedy przeprowadzono badania w życiu ludzi dotyczące zdrowia psychicznego i fizycznego, przypisano cechę dawcy, człowieka zaangażowanego w życie innych, człowieka z inicjatywą dla innych, człowieka pomagającego ludziom zdrowym.
A ludzie ci bardziej schorowani, ludzie, którzy mają więcej ner- nerwów, mają większe problemy z fizycznym czy mentalnym zdrowiem, to są ludzie, którzy byli bardzo często zamknięci na innych. I był taki obraz, który pokazywał tych ludzi niedających, których serce nie bije dla innych w ten sposób. Widzicie, ta postawa coś mówi. A jak wygląda ta postawa? Ona mówi, chodźcie, mogę wam pomóc. Co mogę dla was zrobić? Tak właśnie nas Bóg stworzył, bo największym szczęściem, pamiętacie w Dziejach Apostolskim dwudziestym rozdziale, trzydziestym chyba piątym wersecie jest powiedziane, że teraz pojmuję, że większą radością, większym szczęściem, większym spełnieniem jest dawać niż brać. To nie znaczy, że złą rzeczą jest brać. No kiedy bierzesz, najczęściej kiedy się tobie należy, lub ktoś tobie coś podarował, lub sklepowo przez, przez kasę podaje ci torbę pełną twoich ciuchów, które dzisiaj sobie kupiłaś, to bierzesz to, co jest twoje, prawda? Czy mężczyzna sobie odbiera kluczyki do samochodu, który sobie kupił, bierze to, co mu się należy. To jest prawidłowe, brać. Ale kiedy jest więcej brania, mniej dawania, to jest więcej, to jest moja teoria, więcej kortyzolu, mniej oksytocyny. Więcej stresu, mniej radości. Dlatego Bóg nas tak stworzył, jak, jakim On jest. My jesteśmy szczęśliwi, kiedy dajemy. I w świecie finansów, w świecie finansowym, w przymierzu z Bogiem, ta reguła jest złotą regułą. Bóg nie może błogosławić nas, kiedy my jesteśmy skąpi. On nie może nam błogosławić, ponieważ nie może uczestniczyć w procesie, kiedy mamy wyciągnięte ręce, szybkie, żeby brać, ale nie mamy rąk wyciągniętych, żeby dawać. Jego królestwo w ogóle działa według tej reguły. Dał, zainwestował, dlatego zebrał z tego miliony synów i córek. Zasiał ziarno i ziarno przyniosło mu wielką rodzinę. Czasami jest tak, że my się boimy dać. Trzymamy w kieszeni te nasze sto czy dwieście czy tysiąc złotych i boimy się dać. Dlaczego? Bo myślimy, że się żegnamy z tym, co mamy w ręku. Już ostatni raz Ciebie widzę. Nie, kiedy w Królestwie Bożym rozumiesz regułę siewu i zbioru i motywujesz się właśnie tym samym sercem, sercem dawcy, to w chwili, kiedy dajesz, już jesteś szczęśliwszy. To nie tylko oksytocyna, to już jest dużo więcej. Ty odkrywasz te uczucie, w którym przez dawanie dajesz radość, spełniasz potrzeby, czy spełniasz też obietnice wobec innych ludzi.
Serce dawcy to jest serce leczące. To jest serce człowieka, który jest szczęśliwszy i uwaga, który kontroluje swoją przyszłość. Jeżeli chcesz odmienić swoją przyszłość, to nigdy przez czekanie, że ktoś ci coś da. Ktoś tobie pożyczy, a ty mu nie oddasz. Ktoś e, przyjdzie, ci podaruje, albo ktoś ci zapłaci. Zacznij żyć jak człowiek, który kontroluje przyszłość, czyli miej serce, które mówi, ja chcę dawać, ja chcę dawać, ja chcę dawać, ja chcę dawać. Ja nauczyłem się od ludzi, którzy dwadzieścia sześć, siedem lat temu zatrudnili i mnie i powiedzieli, no wtedy nie stać mnie było na chodzenie do restauracji. Zamknąłem firmę, zacząłem pracować jako po- pomocnik pastora, mieliśmy jedno dziecko z Ilonką, przeprowadziliśmy się do Gdyni, dostawaliśmy pensję, e, która była prawie taka sama jak wtedy kuroniówka. Nie stać mnie było na pójście do restauracji. I wiem, że biedne myślenie wchodziło do, do naszych głów, więc co my robiliśmy? My chodziliśmy do sklepów, na które nas nie było stać, patrzyliśmy na samochody, które były poza naszym zasięgiem i dziękowaliśmy Bogu, że choć nie pożądamy, ale potrzebujemy tych rzeczy, kiedyś będziemy nimi jeździć, je używać. Wtedy odkryłem, że ja kontroluję moje życie nie moimi marzeniami i tym, co widziałem w sklepie, czyli nie rozbudzam pożądania, żeby ktoś mi w końcu dał. Ja rozbudzam się w sercu dawania. I zacząłem szukać okazji do dawania. Na początku to były tak małe kwoty, jak wdowie groszy. Grosze. Tak jak w Nowym Testamencie czytacie, Pan Jezus przyglądał się kobiecie, która dawała pieniążki, to były grosze, a On mówi, ona dała najwięcej ze wszystkich. Dlaczego? Bo to była miara, na którą mogła sobie pozwolić. Więc my zdecydowaliśmy się być ochotnymi dawcami. Polubiliśmy dawać. Więc kiedy patrzyłem na tych Amerykanów, którzy mnie, mnie zatrudnili, uczyli mnie pokorę przez, pokory przez płacenie mniej niż zara, powinienem być opłacony, odkryłem, że nie będę narzekał. Bo trzeba było zacisnąć zęby. Trzeba było wytrzymać tą presję, że kiedy język chciał powiedzieć, dlaczego oni choć mają, nie zapłacą więcej. Nigdy nie zasialiśmy ani narzekania, ani złego słowa, bo wiedzieliśmy, że to, co mówić będziemy o nich, to jak wyrazimy swoje emocje, one wrócą do nas i będą wpływać na nasze serce. Więc kiedy poszliśmy z nimi do restauracji, widziałem, że dają dziesięć procent na piwku. Mówię, wow. Nie myślałem, dlaczego mi nie dadzą dziesięć procent podwyżki. Kiedy poszliśmy, poszliśmy do drugiej restauracji, dziewięćdziesiąty już siódmy, ósmy rok to był, kolejnej restauracji. Oni chodzili do restauracji często, a nas służbowo, bo woleli przy stole rozmawiać o służbowych rzeczach, zabierali nas i za każdym razem dziesięć do piętnastu procent. Tych restauracji było tyle, żebym utrzymał naszą rodzinę przez dwa trzy miesiące za miesiąc restauracji.
On, ale oni nie byli skąpymi ludźmi. Ani też ja nie, nie chciałem mówić o tym, że są skąpymi. Nie dałem sobie w, powiedzieć, że oni są skąpi. Nauczyłem się w, z Iloną w tym trudnym okresie, trwającym ponad dwa lata, praktycznie trzy lata. Nie narzekać, bo to zaszkodzi sercu. Ale coraz bardziej chcieliśmy być dawcami, jeszcze bardziej dawcami, jeszcze bardziej dawcami. Aż w końcu, kiedy mogliśmy zacząć dawać. Nie tylko dziesięciny Bogu w Kościele, ale ludziom. My już wiedzieliśmy, że z serca dawcy jesteśmy dawcami na miarę możliwości i zaczęliśmy kontrolować nasze życie. Zaczęliśmy kontrolować naszą przyszłość. Kiedy kupiliśmy sobie pierwszy nowy samochód, to nie było pod tytułem w końcu go mamy, tylko po prostu wsiedliśmy, bo jest bezpieczniej i czyściej. To nie było, nie był owoc pożądania, to był owoc zasiewów. Założyliśmy firmę i gdziekolwiek byliśmy, my pracowników opłacaliśmy, ale kiedy potrzebowali pralkę, Ilona kupowała pralkę, czasami z second handu, albo swoją dawała. Jeżeli potrzebowały kobiety pomocy w domu, mężowie byli pijący, nie pomagającym żonom, to my nie pomagaliśmy pod tytułem dzisiaj na tyle ci pomogliśmy, to odliczymy to od pensji. Nie, to było nasze pole, na które zasiewaliśmy nasze pieniądze prywatne po to, żeby być dla nich błogosławieństwem, żeby cieszyć się tym, że możemy im pomóc. W końcu mieliśmy trzydziestu, czterdziestu pracowników, mieliśmy wrażenie, że mamy kościół, o którym się opiekujemy. I, i z roku na rok mogliśmy dawać więcej, więcej. Wiecie dlaczego? Nie dlatego, że po pierwsze ekonomia jest taka, że daj, a będzie ci dane, ale dlatego, że jest wielką radością dawać. Drugie, jest wielką radością być uczestnikiem tego, co dobre. I dlatego Bóg jest dawcą. Bóg jest dawcą. Jeżeli czytacie w drugim Koryntian dziewiątym rozdziale, że kto skąpo sieje, to skąpo żąć będzie, to prawda. Skąpo nie oznacza ilości, tylko postawy. Ale ten, gdyby się w ten sposób cytowali ten fragment pisma, on był, był, byłby bardzo matematyczny. To byłby taki werset dla dobrej księgowej. Ale w tym samym fragmencie czytamy, że ochotnego dawcę Bóg miłuje. I to słowo miłuje należy je wytłumaczyć, ponieważ to by oznaczało, że jeśli ktoś nie jest ochotnym dawcą, to już go Bóg nie miłuje. Zaprzeczenie Jana trzy szesnaście. Nie, chodzi o to, że Bóg ma upodobanie w ludziach, którzy lubią dawać. Ale potem czytamy, i właśnie takim ludziom, którzy lubią dawać, którzy z pasją są dawcami, Bóg z pasją daje.
To znaczy, że w przymierzu z Bogiem to nie jest tylko tak, że masz przyłożyć ręce do pracy i Bóg ci pobłogosławi tą pracę. Nie tylko masz pracować. Bóg chce, żebyś uruchomił Jego często zasoby niezwiązane z twoim miejscem pracy. Jego nadnaturalne czasami zasoby, Jego cudowne interwencje w twój budżet, w twoją kieszeń, przez twoje serce dawcy, przez twoje dawanie. Jest taki fragment w piśmie, zresztą teraz go przeczytamy, ale no to otwórzmy go, bo w sumie jeśli otworzymy Biblię, no to przeczytamy. Przypowieści dwudziesty ósmy rozdział, dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech. Skąpy śpieszy do bogactwa, a nie wie, że dotknie go ubóstwo. Pierwszy fragment, który mówi tak. Ludzie jak pożądają, bardzo często, i, to, i nawet tego dowiecie się na seminariach biznesowych, finansowych, jak sobie wyobrazisz, jak sobie zapragniesz, to będziesz to miał. I niektórym, dziesięć procent ludzi, dziesięć procent ludzi, niektórym udaje się to. Udaje. Ale bardzo często jest tak, że żeby do, dopaść, żeby dosięgnąć, żeby zdobyć ten cel finansowy, ten poziom bogactwa, oni poświęcają wszystko, co mają. Zdrowie, relacje. Tak, dlatego korzeniem zła jest miłość do pieniądza. Ona sprawia, że wszystkie inne rzeczy stają, zostają odsunięte na bok. One stają się drugo-, trzecioplanowe. Zmieniasz priorytety, bo miłość do pieniądza sprawia, że go chcesz przygarnąć. Chcesz go zawładnąć, chcesz go zgromadzić. Miłość do Boga, miłość do ludzi sprawia, że chcesz dawać, że chcesz dawać. I ci, którzy kochają pieniądze, pieniądze, w końcu obudzą się w życiu swoim, nawet jeśli mają pieniądze, w miejscu, gdzie są samotni. Mój kolega opowiadał historię z jego rodziny, kiedy ktoś u niego, u niego w rodzinie dorobi się bardzo dużych pieniędzy. No, tak dużych, że pisano o nim artykuły. I spotkał się ze swoim krewnym i powiedział: wiesz co, ja mam wszystko, co chciałem mieć, a chciałbym się dzisiaj z tobą zamienić. Bo ja mam wszystko, co sobie wymarzyłem. Mam to wszystko, a chciałbym mieć rodzinę. Parę miesięcy później już nie żył. Odebrał sobie życie. Bogactwo jest potrzebne, ale nie jest szczęściem. Jeśli pożądasz tego bogactwa, to w pewnym momencie obudzisz się pozbawiony wielu rzeczy, które są lepsze, wartościowsze, wartościowsze niż pieniądze.
Ale jeśli jesteś dawcą i lubisz dawać, okazuje się, że chodzi wolniej. I czasami to potrwa długo, ale w pewnym momencie dojdziesz do miejsca, które inni pożądali, śpieszyli się do niego, a ty tam doszedłeś bezpiecznie. Bezpiecznie, ponieważ w twojej ziemi, w twojej przyszłości jest pełno ziaren, które na czas odpowiedni wydadzą odpowiednie dla ciebie plony. I może nie będziesz latał so- swoim samolotem, ale będziesz je- jeździł swoim spłaconym samochodem. Będziesz żył w domu, którego ci nikt nie zabierze. Twoje dzieci będą błogosławione, bo, ponieważ dałeś im przykład tego, że siewca kontroluje życie, a nie ten, który ma pieniądze. Serce nasze jest bardzo ważne, ale zobaczcie dalej. Kto upomina bliźniego, spotyka się, spotyka się w końcu z większą wdzięcznością niż język pochlebcy. Kto okrada ojca lub matkę, twierdząc, że to nie przestępstwo, jest wspólnikiem łotra. Chciwy wywołuje kłótnię, lecz kto ufa Panu, doświadczy czego? Sytości. Lubię słowo sytości w Przypowieściach w dwudziestym drugim rozdziale. Dlaczego? Bo to słowo sytości to jest słowo, które opisuje tłustość. Tłustość. Będzie, to jest, to jest słowo, które użyte jest kilkakrotnie w Biblii w połączeniu z Bożym namaszczeniem. To jest słowo, które opisuje, że, że będziesz tak syty, że po prostu ta, ta maść tego błogosławieństwa sprawi, że będziesz od niej taki otyły, ociężały. Będziesz taki obciążony dobrobytem. Ta sytość nie chodzi o taką sytość żołądkową, tylko o sytość życia. Zobacz, że człowiek chciwy, on cały czas chce to mieć. On mówi, inni niech dadzą, inni niech pomogą, pomogą, inni niech się angażują, inni więcej mają, ja mam mniej. Ja mam tyle, ile mam mieć, żeby pomóc. Mam więcej niż wielu ludzi, których znam i nie znam. Zawsze możesz się porównywać z tymi, którzy mają więcej, lub z tymi, którzy mają mniej, zależy jakie masz intencje. Ale jedno jest pewne, masz więcej dzisiaj rzeczy, więcej masz dzisiaj rzeczy niż wiesz. Dopóki nie zaczniesz być dawcą, nie będziesz widział tego, co możesz dawać. A jeżeli będziesz dawał skąpo, no po prostu, bo trzeba dawać, będziesz utrzymywał kulturę, nie serca, które jest zaangażowane z miłości w dawanie, tylko z kultury. Taka jest zasada, taka jest kultura, takie są reguły, tak się powinno zachowywać. To uwierz mi, będziesz zbierał kulturę i zasady.
Więc ja nie zachęcam was do tego, żebyście dawali napiwki Bogu czy ludziom. Ja zachęcam was do tego, żebyście byli sercodawcami. Żebyście mieli radość. Nie zaspokoiłem sumienie, to nie jest zaspokoiłem oczekiwania otoczenia, powinienem dać te pięć procent pani mm, kelnerce. Nie, robię tak, że może komuś się to nie spodobać, może to zawstydzić kogoś, ale ja mam satysfakcję, że ja to robię. Ja to robię z radością. A kiedy zaczynam skąpić, to wtedy wiecie, co my z Iloną robimy? Jeżeli kiedykolwiek się zastanawiamy, czy mamy dać, czy mamy pomóc, wiecie, co my robimy? Pomnażamy tą kwotę, przynajmniej o sto procent. Jeżeli kiedykolwiek moja głowa mówi, nie możesz, ja mówię, głowa, mogę, zaraz zobaczysz. I więcej daję, więcej robię, więcej się angażuję. Nie mówię tylko o pieniądzach, bo czasami nie pieniądze ludzie potrzebują. Czasami twój talent, twój czas. Jeżeli nie mam czasu, żeby kogoś udostępnić na mediach społecznościowych, ale wiem, że on zakłada biznes, wiem, że on uruchamia się, to nawet jeżeli raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu to zrobię i on nigdy nie udostępni mojego jakiegoś postu, to i tak to zrobię, bo chcę mu pomóc. Żyję życiem dawania, a nie czekam, aż ludzie będą dawali mi. Dlaczego? Po pierwsze, bo ja lubię to. To mi daje satysfakcję. Drugie, moje serce potrzebuje dawać ponad miarę. Bóg ochotnego dawcę miłuje nie dlatego, że preferuje duże dawanie, tylko preferuje radosne dawanie. A radosne to jest takie, które daje nie według tego, jak głowa mówi, tylko jak serce chce. W Bożym Królestwie działa to tak. Łukasza sześć trzydzieści osiem. Dajcie, a będzie wam dane. Już wiecie, że nie mówię o matematyce. Wiecie, że mówię o sercu. Ale na serce, które daje z radością. Jezus odpowiada, a będzie wam dane miarą dobrą, natłoczoną, potrzęsioną, pomnożoną. Ludzie dadzą z powrotem wam. Ktoś kiedyś powiedział, żeby wyjść z biedy, trzeba dawać w biedzie. Żeby bogatym pozostać, trzeba dawać jak bogaty. Nigdy nie skończy się czas dawania. Nigdy nie skończy się ten łańcuch dobrych czynów, dobrych okazji, okazji do bycia dawcą. A jeżeli zastanawiacie się, no co będzie z tymi ludźmi, którzy mają tyle pieniędzy, to bogactwo, ono ich zepsuje. Nie, bogactwo nie psuje. Majątek nie psuje. Możesz być zepsuty, zanim miałeś majątek. Możesz mieć zepsute serce, kiedy jesteś biedny. Powiem ci, co psuje. Branie, a nie dawanie. Gromadzenie bez bycia błogosławieństwem.
Chcesz mieć serce, nie chcesz bać się, że bogactwo cię pochłonie i będziesz egoistą? Nie bój się tego, bądź dawcą. I, a jak będziesz miał więcej, dawaj jeszcze więcej. A jak będziesz miał więcej, dawaj jeszcze więcej. Obiecuję ci, że tak długo, jak będziesz ofiarnie, z radością dawał, nigdy nie będziesz ofiarą twojego majątku. Serce nie będzie należało do pieniędzy. Pieniądze będą należały do tego serca. Amen? Także kiedykolwiek będziecie chcieli iść do przodu i poprawiać swoją sytuację finansową, to już wiecie, że lepiej jest dla, za jakiś czas dla tych, którzy dają z radością, a gorzej jest dla tych, którzy gonią, bo stracą i radość, i to, za czym gonili. I nie dlatego, że Bóg chce, żebyśmy stracili. Nie, dlatego, że lepiej jest mieć oksytocynę niż kortyzol. Wolę być zdrowy, wolę, żeby moje wyniki były w znakomitej formie, niż mam się martwić, że mi zabraknie, albo że ludzie mnie okradną, że mi zabiorą. Strach, jeżeli decyduje o twoim życiu, to uczyni ciebie niewolnikiem. Jak wielu z was widziało kierowców na drodze, którzy popełnili błąd? Większość błędów, nie wszystkie, ale duża część błędów została popełnionych z powodu lęku i strachu. Jak się już zaczynasz bać, strach przychodzi, zaczynasz podejmować zawsze najgorsze decyzje. Tak samo jest w, w każdej innej sprawie i też i w dawaniu. Jeżeli ze strachu nie dasz, uwierz mi, właśnie strach sprawił, że z, zasiane ziarno zostawiłeś w kieszeni i Bóg nie będzie miał czego zamienić w twoje plony. Dzięki temu, że my siejemy, Bóg powierzy nam T B N. Projekt trzydziestu kilku telewizji na świecie, utrzymywanych przez mieszkańców danego kraju z powodu darowizn, z powodu dawania. Jestem przekonany, że przez to, że ludzie dają na T B N, łożą na T B N, każdy z tych ludzi, którzy z radością to robi, będzie błogosławiony. My ogłaszamy regularnie, że wszyscy klubowicze, wszyscy siewcy, wszyscy, wszyscy sponsorzy, że oni robią to z radością, a Bóg każde ich ziarno zamienia w ich błogosławiony plon. To nie jest tak, że my bierzemy, żeby był T B N. My dzięki temu, że oni sieją w nadzwyczaj dobrą glebę, my ogłaszamy, że ziarno zasiane przyniesie plon do ich życia. A co się dzieje, kiedy jeden daje, drugi widzi i zazdrości. Mówi, a jak ty osiągnąłeś to, co osiągnąłeś? A on mówi, bo jestem siewcą, bo jestem dawcą. To ja też chcę być. I powstaje kultura w całym kraju, kultura dawania. I nie żartuję, kultura dawania mnoży się przez dawców. Amen? Dobrego tygodnia, do zobaczenia już niedługo. Wszystkiego dobrego. Dziękuję wam.